Jeżeli chcesz w szybki sposób przyciągnąć miłość bądź swoją bratnią duszę do swojego życia, powtarzaj te afirmacje trzy razy dziennie przez kolejne trzy dni. Jestem teraz gotowy, by uwolnić cały ból, który nagromadził się we mnie od tych wszystkich, którzy skrzywdzili mnie w przeszłości. Jestem teraz gotowy, by uwolnić cały ból, który nagromadził się we mnie od tych wszystkich, którzy skrzywdzili mnie w przeszłości. Jestem teraz gotowy, by uwolnić cały ból, który nagromadził się we mnie od tych wszystkich, którzy skrzywdzili mnie w przeszłości. Wybaczam wszystkim teraz i jestem gotowy na miłość, która na mnie czeka. Wybaczam wszystkim teraz i jestem gotowy na miłość, która na mnie czeka. Wybaczam wszystkim teraz i jestem gotowy na miłość, która na mnie czeka. Przyciągam miłość, która do mnie należy. Przyciągam miłość, która do mnie należy. Przyciągam miłość, która do mnie należy. To, o czym marzę, staje się moją rzeczywistością. To, o czym marzę, staje się moją rzeczywistością. To, o czym marzę, staje się moją rzeczywistością.